Hej, cześć, jestem XiMi, wasz nowy ulubiony youtuber, a w dzisiejszym odcinku, już chyba piątym, nie, czwartym odcinku Minecraft na krawędzi z XiMim, albo jak Minecraft Przygody z XiMim sezon drugi na krawędzi. Dzisiaj mamy plan taki, że ogarnąłem mob spawner, już taki jest w miarę ogarnięty. Mamy dużo wszystkiego, mobów, dużo nam farmiło. Mamy paręnaście płyt. Mamy 23 level. Dobra, nie zwracajmy na to uwagi, ok? Idźmy dalej. O, już mamy strzelają, będę musiał to jeszcze ogarnąć. Między odcinkami dokopałem się tam i dobudowałem się tu i tu. Na początku zwiedzimy to miejsce. Postawiłem tam drzwi, bo zobaczyłem, jak villager chodzi, żeby nie mogły wejść moby żadne. Oświetliłem sobie całą drogę. Tutaj nie wziąłem jedzonka, nie wziąłem. Proszę, to jest jedyna kopuła, może tu będziemy kiedyś mieszkać, zobaczyć z villagerami. Dodajmy to miejsce, co tu mamy. Pusta skrzynka, o, villager. On tu jest sam, a drugi villager jest w innym miejscu. Są marchewki, dobra, to jest bardzo ważne, więc posadźmy i zboże zbierzmy. Mamy marchewki, na to możemy stworzyć farmę. Farmę stworzymy tutaj, bo oni potrzebują, jak dobrze pamiętam, marchewek. A, ja język polski gram, to trudno, już będę grał na razie. Albo wiecie co, ja tutaj posadzę marchewki po prostu chyba. No, marchewki tutaj posadzę. W bazie będę chciał mieć to. Ale dobra, to ja lecę do bazy i ogarniamy. My zaraz będziemy przewozić dzisiaj. Miałem inny plan, bo dzisiaj miałem plan taki, że idziemy budować tam farmę, ale to może zrobimy potem. Dzisiaj będziemy przetransportować tego wieśniaka tutaj. Jak to zrobimy, jeszcze nie wiem. Możliwe, że weźmiemy łódką, go jakoś spróbujemy przenieść. Ale jak to jeszcze zrobimy, to I don't know, spróbuję jakoś. Jeżeli wystarczy, że dojdziemy już tu. Ja tu całą drogę jeszcze spróbuję obudować. Ale dobra. Odnieśmy teraz rzeczy do bazy. Zrobimy sobie jakieś jedzonko. Ja również pójdziemy już na bagno Shreka, że coś tam znajdziemy. Aż pójdę zobaczyć, co tu wybuchło. Czemu tego nie pomyślałem? Odwrót! Wyście tam bądźcie, ja odkładam wszystkie rzeczy. I biorę kobla i zaczynamy ich zamknąć tam.
Dobra, jest git już chyba. Opanowaliśmy sytuację, widzowie. Gdzie nie, już nie będzie już żadnej. Mamy tak dużo płyt, że to jest chore. My tutaj tak zostawimy ze względu bezpieczeństwa, żeby jak dojdzie do awarii, na przykład creeper wydupi, żeby nie bił mnie na główną wyspę. Dobra. Co ja miałem zrobić? A tak, już pamiętam, jedzonko mieliśmy. Wrzućmy tylko tutaj wszystkie śmieci, jakie mamy. Zaczniemy od pierwszej rzeczy, czyli musimy zrobić kompostowni dla tamtego gościa. A, mam w ogóle miksturę leczenia. Skąd z wiedźm nam wypadła? Ale dobra. Dobra, już się to się robiło z drewna, jak dobrze pamiętam, więc weźmiemy trochę brzozowego, mam ponad tak. Jak to się robiło? Tak się to robiło? Nie, tak się robiło skrzynkę. Jak się robi kompostownik? To jest pytanie. Czekajcie, zrobię cięcie szybkie i sobie zobaczę na necie, bo szczerze nie wiem. A, w ogóle mam ziemniaczki, zjem. Farmę jeszcze dzisiaj poszerzymy, będziemy mieli trochę czasu. To patrz, jak jestem mądry. Więc zaczniemy od tego, żeby tamten gościu był profesję, to jest podstawa aktualnie. Porządku strzelcie. Wiecie, jak do mnie strzelałem, bardzo gościnny teren tam mam. Nie wiem, ja nagrywam leciutko odcinki na zapas, bo dzień przed, bo to jest aktualnie czwarta, wy macie pierwszy odcinek, to dopiero leciał. Ja tak nagrywam sobie, mam będę aktualnie nagrywania tego Skyblocka, bo mi się bardzo podoba. Dobra. Kolego mój bezrobotny, chodź tu. Mam dla ciebie robotę. Czy ty tu przyjdziesz pracować? No ej, pracę masz, patrz. No i co ty masz, powiedz mi? No to git. Miłego dzionka, ja lecę. Dobra. Mhm. Kolegę tu zostawiamy, niech pracuje sobie na razie samemu. Jednakże będziemy go przetransportować tego. Przemyślmy to, jak to zrobimy, bo tylko jest jeden wieścik, inaczej będę musiał jeszcze odmieniać ich. A to nam dłużej zajmie, ja chciałbym mieć już to teraz z głowy. Więc obudujemy całą wioskę koblem, znaczy wioskę, to wszystko koblem budujemy, zbierzemy sobie kaktusy, żeby go nie poranić, wepchamy go do góry. Tam będzie łódka. A muszę to jeszcze obudować, żeby nie spadł. Tam będzie łódka i łódkę go przetransportujemy jak najdłużej i potem go przepchamy. A się prześpię na początku. No, mówię o tym. Jak coś, to musiałem tylko zmienić sobie na chwilę, żeby zrobić miniaturę. Złożyć na to zaczytowanie, ale po prostu chciałem zrobić z dodającej perspektywy.
Dobra, więc operacja... O Jezu, tam są moby. Taktyczny Rio chyba zaraz poleci. Ona się nie sfajczy, bo nad tym jest most. No, walka. Chodźcie. Ej, idealne, one będą się zabranić. Cześć, Zbychu. Została wasza dwójka tylko. O, jeszcze tutaj jeden. Lipka. Lipka. Ważne jest to, żeby te creepery nie wybuchały, bo się zapadnie cała wyspa, tak możliwość. I się ona zapadła. O, idealnie, weź tak się posuń. Tak. No, koledzy. Dobra. Oczywiście wyspa się nie rozpadła w powietrzu. No, to jest dobry znak. Wyspa się rozpadła, więc to jest dobry znak. Dobra. To jest pytanie, czy uda nam się go wepchać tu? No bo czekajcie, nie, no nie, nie do. Chyba będę musiał schody zrobić, albo wylać wodę tutaj całkowicie. Czekajcie, mamy kobla... Nie, nie wziąłem. Dobra, weź to wyłóż na początku. No, kolego, teraz wchodzimy do łódki. Do łódki wchodzimy. Do łódki, to się tak patrzysz. A ci pomóc przyszłam, do łódki chodź. Chodź do łódki. Do łódki, tu.
Dobra. Nie! Spokojnie, Ryszard, przepraszam. Ja musimy rozwalić kaktus, żeby krzywdy sobie nie zrobił. Nie? W tą stronę idziemy, w tą. W tą. W tą, kolego mój. Okej, dobra, teraz musimy mu pomóc, żeby się nie utopił też. Zwaliłem. A i tak nie mam co tu już podchodzić, więc możemy się tak podbudować po prostu. Błagam, żeby nie spadł. Błagam, żeby nie spadł. Bo jak spadnie, nie żyje, dobra. Mój kolego, to stoisz już. Więc poszliśmy do łódki. O, dobra. Spotkasz drugiego, spotkasz kolegę drugiego takiego samego gatunku, okej. I musimy profesję mu zrobić jakąś. Czekaj tu, my idziemy przejść sam. Dzięki. Chyba nie zniknie, mam nadzieję, że nie zniknie. Szybko pójdę po tego. Zrobić profesję mu drugą taką samą, czyli farmera, on tam powinien już pójść. Taki aktualny projekt będzie rozwinięty tamtej wioski jak najbardziej. Ja nie pytam, czy oni piszą ziemniaków czy tego, więc ja też tam trochę zaniosę ziemniaka jednak, żeby zrobili sadzonki, żeby się mogli też rozmnażać. Ale dobra, tego potrzebujemy, to możemy wrzucić. Mamy piasek, kit, zobaczcie to, wszystko co jest aktualnie zbędne możemy tam wrzucić. Musimy jeszcze tylko drewno troszeczkę wziąć. Drewna, no właśnie. Dobra, teraz zrobimy drugi kompostownik. Myślałem, że sobie mu robi zombie tak przez chwilę. Tak. Jak się zdawało, ale dobra. No znowu do nas strzela kogoś. Idziemy, myślę, że zrobimy aktualnie nasze dwa projekty. Projekt Wioska i projekt ogród. Więc aktualnie zakończymy projekt ogród, znaczy projekt Wioska, czyli rozbudowa wioski. O nowe sektory i nowe mieszkania i nowych mieszkańców. Proszę kolego, my przejść chcemy. Dzięki.
I kolega tam powinien pójść teraz. A, fuck, dajcie mi chwilę. Tak dla bezpieczeństwa zrobię jedną rzecz, tylko dirt troszeczkę nakopię. Tak 4 dirt to powinno wystarczyć. To zrobię studnię, o. A tam mać, będziecie mieli studnię, tylko bezpieczeństwa, żeby nie spadł mi to zrobię. Dobra. No, pracę masz. I do pracy chodź. Nie może coś bezrobotny. Dobra, no i siedź tu, bo ci zrobimy jakąś inną tę profesję. Wow, widzowie, to jest czwarty odcinek, a nam się tak rozwijamy, fajnie. Aż mnie kusi w piątek live odpalić. Zamiast odcinka będziecie muszą mieli piątek live'a. No idziemy spać. Jeszcze tylko weźmiemy ziemniaczki, bo nie pytam, czy oni potrzebują marchewek, czy ziemniaczki, to damy im to oba, może zresztą się rozmnożyć, może nie. A jeszcze nie możemy spać, to ja w tym czasie sobie przygotuję ten puszkę kompostowny, nam się przyda. Weźmiemy sobie... Jezu, czy to się da zrobić? Chodzi mi o to, wiecie. Chodzi mi o ten, do tego. Jak upgrade'ujemy ten, jak jest netherite, to o to mi chodzi, żeby to do upgrade'owania tego zrobić. Ale teraz sobie przypomnę z tego nazwy, Boże. No nie przypomnę sobie, nie ma jak, nie przypomnę nazwy. Ale to będę musiał zrobić tam i dać, żeby mieć takiego jednego przynajmniej. Dobra, lecimy teraz z ziemniaczkiem jednym. Ziemniaczek i 1 na 5 kości, może być git. Albo dobra, zrobimy mu tymczasową profesję tego farmera. Albo nie, nie, dobra, nie robimy profesji farmera. Potem zrobimy jakąś tam profesję, jak mówię. Ja chyba płatasz, jak tak po polsku się nazywa. Dobra, kapuła jest fajna, nie będę jej niszczył. Jeżeli nie będę musiał oczywiście. Ja wam przyszłam tu zasadzić pierwszego ziemniaka. Wziąć jedną marchewkę. Jedną marchewkę i powiększyć wam plony. Piękna. Dobra, mają tu jakieś takie mini, mini. Panowie. Dniem dzisiejszym jesteście pierwszymi obywatelami kanału XiMi Live. Czujcie się zacięcie, ponieważ coś mi wszedł do pokoju, ale no... Mamy wszystko już gotowe. Tutaj posadziłem sobie ziemniaczki.
Farmer pracuje. Ja mam troszeczkę biedne te domy, ale może coś jeszcze zrobimy, więc spokojnie. Więc spokojnie. Nie martw się, a my z tobą możemy chwilę pohandlować, nie? My możemy sprzedać mu jakieś tam... Nie ma jest określenie. Ale jakieś tam, wiecie. Taka wrzucę. No poszedł tu? Nie, gdzie on jest? Tu na polu. My powiększymy potem mu pole to jakoś jeszcze, ale ja sobie troszeczkę szmaragdów, dziękuję. To, no co za widzowie, pożegnajmy się. Jeżeli macie jakąś propozycję, jak ich nazwać, no to nazywamy ich. Więc dzięki, że byliście, grały z wami XiMi i Wieśniacy, trzymajcie się, no i cześć. A w następnym odcinku robimy farmę i będziemy tak robić na zmianę. A jak coś, jeśli ktoś jeszcze nie ogarnął, to jest maraton, ktoś wytrwał do tej minuty, to już wie, tak dla pewności. Więc popytki.